Cześć! Dzisiaj Wam pokażę e, tani zamiennik e, odkurzacza dewalt. To jest taki odkurzacz bardziej samochodowy. Ja już użytkuję około roku takiego i teraz akurat zamówiłem tutaj dla znajomego i tak pomyślałem, <clears throat> że pokażę, jak to przychodzi, jaki, co jest w zestawie i jak to wygląda, jakąś taką opinię swoją na ten temat. Całość przychodzi w kartonie zapakowana. Tu jakąś instrukcję mamy. Jest w języku angielskim. Tutaj mamy taką końcówkę. To jest taka zwykła, jakbyśmy nawet chcieli w domu odkurzyć, tak? Jedna część rury, druga część rury. Jak na taki odkurzacz rura nawet jest całkiem długa. To mamy tą przysawkę taką typowo samochodową, żeby wiecie, gdzieś w jakieś takie mało trudno dostępne miejsca wejść i odkurzyć. Tu mamy ten zasobnik na śmieci z filtrem. I tu mamy jeszcze taką końcóweczkę z tym włosiem. To samo w sumie co była wąska, tylko tamta była okrągła, tu mamy zwykłą taką prostokątną. No i sam silnik, czyli odkurzacz, tak? Generalnie, no, jeśli chodzi o wykonanie, jest całkiem spoko. Zresztą większość tych rzeczy jest naprawdę mega spoko. To jakiś taki defekt tylko widać na plastiku, widzicie jakiś taki kolor odlewu, ale to taki kosmetyczny jakiś tutaj. W niczym to nie przeszkadza, jeśli chodzi o użytkowanie. E, także silnik bezszczotkowy. Teraz zmontujemy go. Cholera. Dawno nie, nie wyciągałem i nie pamiętam już, ale to od dołu się wkłada chyba. <clears throat> Tak to wygląda po zmontowaniu i zależy, do czego to użytkujecie, tak? Ja używałem go do odkurzania auta, więc ja tak jak teraz mam i sobie tą końcówkę zakładałem i zakładałem sobie tą końcówkę. Rur w sumie u siebie też nie używałem. I jeśli chodzi o taki akumulatorowy, jak ktoś kiedyś używał może mm, pod zapalniczkę na przykład na dwanaście wolt, to według mnie ten zdecydowanie y, lepiej sobie radzi. Nawet tą moc ssania ma taką całkiem przyzwoitą. Zaraz włożymy baterię.
Standardowo, jak w tych wszystkich zamiennikach, bateria wchodzi bardzo ciasno. Jak bardzo często te oryginalne narzędzia mają właśnie ten problem, wiecie, że te gniazda są takie luźne i ta bateria w tych gniazdach tak dosyć mocno lata, to tutaj jest naprawdę ciasno i z czasem te gniazda się nie wyrabiają. I powiem Wam, że yy, nie wiem, do czego tą moc porównać, ale na przykład mam w domu pionowy odkurzacz Tefala i teraz porównując na przykład cenowo, bo w tym oczywiście też możemy w domu odkurzać, zgadza się. Cenowo taki odkurzacz Tefala kosztuje dwa i pół tysiąca. Moc ssania jak dla mnie to ma bardzo podobną jak taki odkurzacz. Z tym, że tam wiadomo mamy różne tryby, tutaj no nie ma trybu, jest tylko po prostu włącznik i tyle. Nie ma żadnej regulacji yy, siły tego ssania. Jest jeden bieg, że tak powiem. Yy, ale no tutaj cenowo jak dla mnie to wychodzi naprawdę super, bo tutaj z kuponem ten odkurzacz kosztuje w granicach stu pięćdziesięciu złotych. Yy, oryginał chyba coś w granicach sześciuset złotych. Yy, także jak na moje na przykład potrzeby, to ja bym nie kupił oryginalnego. Wiecie, taka wkrętarka czy jakieś tam inne rzeczy, które się używa yy, bardzo często, to jest trochę inaczej, ale taki odkurzacz, no to dla mnie yy, nie widzę potrzeby inwestowania w oryginalny. Ponadto jeszcze porównując takiego odkurzaczu, odkurzacza do domu, wiadomo, ktoś może sobie tym w domu odkurzać, ktoś ma jakieś małe mieszkanko. Do takiego na przykład Tefala, jak dałem przykład, akumulator kosztuje sześćset siedemset złotych. Tutaj dewalt oryginalny piąteczka, jak na promocji to jakieś dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści, także różnica jest jak dla mnie kolosalna. Widziałem, że są jeszcze też tego typu zamienniki pod baterię Makity. Wyglądają praktycznie identycznie, więc myślę, że moc tego silnika będzie również taka sama i możliwe, że nawet środek jest taki sam, tak? Może tylko po prostu obudowa się różni kolorem, wiecie, żeby pasowało do kolekcji czyjejś, nie wiem. E, tutaj standardowo oni piszą dwadzieścia woltów, ale na to nie zwracajcie uwagi. To po prostu osiemnaście woltów, normalnie baterię DeWalta wkładamy i to śmiga elegancko. I oczywiście ja powiedziałem tą cenę yy, bez baterii, tak, i bez ładowarki, to jest sam korpus. Yy, tak jak mówiłem wcześniej, yy, nie we wszystkim się opłaca po prostu za te baterie płacić. Jeśli chodzi o te zamienniki DeWalta, one są yy, tragicznej jakości.
Yy, na przykład bateria szóst deklarowana jest, że sześć yy, amperogodzin ma, to w rzeczywistości jak dla mnie to ona jest jak powiedzmy jeden przecinek trzy, może dwa, coś takiego. I nawet wkrętarka z tą baterią nie ma tej mocy, po prostu nie ma takiego tego, wiecie, uderzenia. Kręci mniej więcej tak, jakbyśmy robili na oryginalnej już praktycznie rozładowanej, tak? Dlatego jak ktoś czasami zachwala te baterie, to wydaje mi się po prostu, że po prostu nie używał tych oryginalnych, tak? Dlatego jeśli chodzi o tamte baterie, no to yy, nie. Nigdy w życiu uważam, że nie warto płacić, one nie są drogie, ale no bez sensu też kupować coś, co później, wiecie, ten odkurzacz może będzie słabo ciągnął, czy jakaś wkrętarka słabo kręci, nie wspomnę o kluczu udarowym, czy o szlifierce kątowej, gdzie tam bateria musi być naprawdę yy, dobra. Tam uważam, że taka czwórka, piątka to jest takie naprawdę minimum, tak? Eee, poniżej czwórki to nawet bym nie zakładał takiego czegoś, bo ten klucz po prostu wtedy nie ma tej deklarowanej swojej mocy i zresztą szlifierka kątowa tak samo nie osiąga tych, yy, tych parametrów, yy, które deklaruje producent. Co jeszcze tutaj Wam mogę powiedzieć? Co Wam mogę powiedzieć? Nie orientowałem się jeszcze, jak wygląda kwestia tych filtrów. Oczywiście ten filtr ja u siebie bynajmniej tam, wiecie, go wyczyściłem, przedmuchałem i dalej jest ten filtr praktycznie jak nowy, bo jak jest to systematycznie czyszczone, tak? Wiadomo, jak ktoś zapuści jakieś tam mokrego czegoś nawciąga, to wiadomo, że ten filtr długo nie wytrzyma. Także jak nie ma w aucie ktoś tam na podłodze wody, to powinien na pewno na długo wystarczyć. <clears throat> Myślę, że są na pewno te filtry dostępne. Yy, zapewne to są jakieś takie uniwersalne, no bo tak jak mówiłem, Makita czy ten dewalt to są jednakowe, tyle się kolorem różnią, także jestem pewien, że filtr jest również ten sam, a może nawet pasuje od oryginalnego. Ciężko powiedzieć, by trzeba było to sprawdzić. Jeśli ktoś ma oryginał <clears throat> i tą, ten zamiennik, to może wtedy sprawdzić i dać znać w komentarzu. I co tu mogę innego mówić? Aha, no i są też dostępne oczywiście logo z logiem DeWalta, nie? Tylko dla mnie, ja już na kluczach Wam pokazywałem, że bardzo często to jest taka po prostu wydrukowana na drukarce trzy D albo takie logo wtykane, albo po prostu zwykła taka naklejka bardzo kiepskiej jakości, więc ja nie widzę sensu na przykład pięćdziesiąt złotych dopłacić, żeby na czymś było dewalt, tak? Bo to nie wiem, czemu miałoby to służyć, no to jest i tak to samo. Tak samo jak są te klucze Makita, inne jakieś tam są innych yy, firm, albo w ogóle bez loga, to jest to samo. Także nie warto przepłacać. Według mnie yy, taki wystarczy bez żadnych zbędnych napisów. Dobra, z mojej strony to tyle, nie będę przedłużał. Dzięki, cześć.